I teraz bardzo ważny, istotny aspekt czasu Present Continuous dotyczący wymowy imiesłowu kończącego się na ing. Jest to ta część, o której wspominałem na początku mojego wideo. Jest to jeden z najczęstszych błędów popełnianych przez osoby mówiące w języku angielskim. Wymowa końcówki ing. Na końcu pojawia się spółgłoska nosowa tylnojęzykowa, miękko podniebienna, dźwięczna. Ja wiem, że może to brzmieć skomplikowanie, ale już wyjaśniam. Jest to dźwięk, który występuje w języku polskim w przypadku litery N przed spółgłoską K, G, na przykład w wyrazie bank. I najprostszym sposobem, aby poprawnie wymówić końcówkę ing, mówimy tutaj o zbitce liter N oraz G, jest wymówienie sobie słowa bank. Normalnie po polsku bank. Spróbujcie. Spróbuj. I wyobraź sobie w tym momencie, że mówiąc to słowo, rozmyślasz się w ostatniej chwili i nie chcesz powiedzieć k na końcu. Czyli mówisz bank. Zatrzymujesz się w ostatniej chwili przed wymówieniem k. Czyli nie mówisz bank, tylko bank. I to jest właśnie dźwięk, który chcemy usłyszeć po dźwięku i w imiesłowie w czasie present continuous. Tak? Czyli czujesz, że tylna część języka dotyka podniebienia miękkiego. Czyli mamy taką wymowę. Swimming, doing, looking. Jeśli czujesz, że masz problem z wymówieniem tej końcówki, wymawiaj słowo bank bez k na końcu. Tylko pamiętaj, aby nie było to n. Pamiętaj, aby była to spółgłoska nosowa, tylnojęzykowo-miękkopodniebienna, dźwięczna, czyli taka jak w słowie bank. Pamiętaj, bank. Swimming, doing, looking. Na sam koniec zachęcam Cię do zasubskrybowania mojego kanału, polubienia mojego wideo i podzielenia się nim z innymi. Dziękuję. Zachęcam Cię do śledzenia moich mediów społecznościowych: Facebook, Instagram, TikTok, platforma X, jak i również mojego kanału YouTube, gdzie znajdziesz oprócz informacji dotyczących języka angielskiego materiały związane z psychologią matury. Bo matura to nie bzdura, bo matura to maturessa, twój maturolog.
You belong with me.